Dym palonych ofiar. Idę w stronę, gdzie pieśń brzmi najgłośniej i wkrótce widzę świątynię Apollina. Ludzie milkną, gdy bliżej podchodzę. Rozpoznają we mnie cudzoziemca. Ty, nieświadoma, najbliżej ołtarza, odwracasz się. Patrzymy na siebie i wiesz, tak jak ja wiem, że jesteśmy na siebie skazani. Ja nie wiedziałem, kim ty jesteś. Ty nie wiedziałaś, kim ja jestem. Co mnie wstrzymało wtedy, by podbiec do ciebie i cię objąć? Co ciebie wstrzymało wtedy, by podejść do mnie, aby mnie przytulić?
Pamiętam ten wieczór. Pieśń umierała jak deszcz po burzy. Zrobiło się cicho. Odwróciłam się i zobaczyłam ciebie. Stałeś naprzeciw mnie, brudny, z kijem w dłoni i uśmiechałeś się. Pamiętam. Uśmiechałeś się. Nieporadnie poruszałeś ręką z tym kijem, jakby był jakimś niepotrzebnym ciężarem, a potem spojrzałeś na swoje zniszczone ubranie i powiedziałeś: przybywam z Koryntu.
Spytałaś, jak się nazywam i czego szukam w Tebach.
A ty powiedziałeś: spokoju.
Źle trafiłeś, powiedziałaś.
Spytałeś, dlaczego.
Opowiedziałaś o Sfinksie.
Powiedziałeś, zaprowadź mnie do niego.
I poszliśmy. Za nami całe miasto, pamiętasz?
Pamiętam. Uśmiechnij się, jak wtedy. Wszyscy pójdziemy za tobą.
Kocham cię.
Ja też. Ja też ciebie kocham. Zeusa słowo słodkie, jaką masz wieść dla Teb?
Nadzieję nam czy trwogę przynosi śmierć, czy chleb? O Apollinie powiedz, bo duszę trapi lęk, czy twe wyroki srogie?
Ze strachu cały drżę.
Zeusa córko przybądź Ateno.
I weź tu swą siostrę Artemidę, boginię łąk i pól.
I Apollina.
I Apollina, który strzałami trafia czas.
I Apollina, który strzałami trafia czas.
I boską trójką z chmury sfruncie ratować nas.
Edyp jest chory. Niepokój i trwoga walczą o jego udręczoną duszę. Do nowych wyroków dawno on miarę przykłada. Wieściom strasznym i groźnym ulega. Apollo Linejski, Boże najbliższy, bądź nam miłosierny. Ulżyj cierpiącym, przynieś wyzwolenie. W strachu kulimy się, jak marynarze, którzy spostrzegli, że sternik oszalał.
Powiedzcie proszę, gdzie tu jest pałac królewski Edypa? A przede wszystkim, gdzie odnajdę króla?
Jesteś na placu królewskim, człowieku. To żona króla, matka jego dzieci.
Niechaj jej zawsze szczęście w życiu sprzyja, jako oddanej i prawej małżonce.
Niechaj i ciebie szczęście nie opuszcza. Życzę ci tego za twe dobre słowa. Co nam przynosisz? Po co tu przybyłeś?
Mam dobre wieści dla domu i króla.
Dobre nowiny? Z jakich stron pochodzisz?
Idę z Koryntu, a moja wiadomość sprawi ci radość, choć trochę zasmuci.
Smutek i radość. Dziwne połączenie.
Mówią w Koryncie, co chętnie zaświadczam, że chcą, by Edyp zasiadł na ich tronie.
Rządy w Koryncie sprawuje Polybos.
Już nie. Śmierć go zabrała z tronu do grobowca.
Umarł? Polybos? Trudno w to uwierzyć.
Niechaj ja umrę, jeśli on nie umarł.
Kim jest ten człowiek?
Przybył z Koryntu, by cię powiadomić, że zmarł twój ojciec. Polybos nie żyje.
To prawda? Opowiedz wszystko po kolei.
Jak po kolei, to zacznę od tego, że rzeczywiście nasz król spoczął w grobie.
Co go zabiło? Podstęp czy choroba?
Podstępna niemoc, tak bym to określił.
A więc choroba.
I sędziwe lata.
Bogowie! Cóż warte są wieszczące grozę słowa wyroczni. Ojciec w Koryncie spoczywa pod ziemią, ja w Tebach nawet nie dotknąłem miecza! Zabrał ze sobą do grobu wyrocznie, tak jak on martwą, tak jak on niewładną.
Czy nie mówiłam ci o tym od dawna?
To prawda, lecz strach mnie dotąd zwodził.
Więc teraz nie bierz już tego do serca.
A łoże matki też mam się nie lękać?
Dlaczego człowiek ma żyć w wiecznym strachu, skoro przyszłości przewidzieć się nie da? Los wszystkim rządzi, więc zdaj się na niego. I niech cię z matką miłość nie przeraża, bo śniąc nie jeden był matki kochankiem. Lepiej spokojnie żyć, o śnie zapomnieć.
Wciąż jeszcze przecież moja matka żyje.
Ale grób ojca przynosi ci spokój.
Wielki, to prawda, lecz matki się boję.
Wolno zapytać, kogo tak się lękasz?
Meropy, żony Polibosa starcze.
Lecz czemu taką wywołuje grozę?
Nie ona, ale delficka wyrocznia.
Mógłbym ją poznać, czy to tajemnica?
Przed laty Apollo orzekł, że ojca zabije i z własną matką żyć będę jak z żoną. Dlatego właśnie Korynt opuściłem i od tak dawna na obczyźnie żyję.